Na długo zanim stała się Katarzyną Wielką, cesarzową Wszechrusi, panią reform i ikoną ambicji, była po prostu Zofią. Urodzona jako Zofia Fryderyka Augusta von Anhalt-Zerbst w 1729 roku, była córką stosunkowo mało znanego niemieckiego rodu książęcego. Jej maleńkie księstwo na Pomorzu oferowało niewiele pod względem władzy, ale sama Zofia posiadała coś, czego żaden tytuł nie mógł zapewnić. Ostrą jak brzytwa inteligencję, nieustępliwy urok i cichą, płonącą żądzę wielkości. Wychowanie, które otrzymała, było surowe. Jej matka, Joanna, była zimna i wyrachowana. Nie była ciepłą, opiekuńczą postacią, lecz karierowiczką z obsesją na punkcie statusu. Ojciec Zofii, pruski oficer, był bardziej zdystansowany niż zdyscyplinowany. Od najmłodszych lat Zofia uczyła się chodzić po cienkiej linii między posłuszeństwem a przebiegłością. Czytała zachłannie, mówiła wieloma językami i nauczyła się obserwować otoczenie, zanim się odezwie. Umiejętności, które wkrótce miały stać się narzędziami przetrwania na jednym z najbrutalniejszych dworów Europy. Kiedy rosyjska cesarzowa Elżbieta Piotrowna zaczęła szukać żony dla swojego następcy, wielkiego księcia Piotra, spojrzała poza granice Rosji. Sam Piotr był niemieckiego pochodzenia, a cesarzowa Elżbieta wierzyła, że zagraniczna panna młoda, uległa i wdzięczna, będzie łatwiejsza do kontrolowania. Zofia idealnie pasowała do tej roli. Szlachetna krew, luterańskie wyznanie, którego będzie musiała się wyrzec, oraz reputacja osoby pełnej wdzięku i pokory. W wieku zaledwie 14 lat Zofia została wezwana do Rosji. Przybyła do mroźnej stolicy, Petersburga, w 1744 roku, ubrana w cienkie niemieckie tkaniny i z dyplomatycznym uśmiechem na twarzy. Matka pchała ją naprzód niczym figurę szachową. Zofia miała jednak w głowie własną partię. Aby stać się akceptowalną w rosyjskim społeczeństwie, przeszła na prawosławie, przyjmując imię Jekaterina Aleksiejewna, Katarzyna. Ceremonia była publiczna, symboliczna i odmieniająca życie. Nie tylko zmieniała religię, paliła za sobą mosty, wkraczając do obcego imperium bez drogi powrotu. Nikt, kto obserwował tę cichą, nastoletnią dziewczynę w obszytym futrem płaszczu, nie mógł przewidzieć, co nastąpi. Zdrada, rewolucja, oświecenie i imperium. Ale od momentu, gdy Zofia postawiła stopę na rosyjskim dworze, przestała być pionkiem i zaczęła planować, jak zostać królową.
Małżeństwo Katarzyny z wielkim księciem Piotrem miało zapewnić jej miejsce w rosyjskiej rodzinie królewskiej, ale od samego początku bardziej przypominało klatkę niż koronę. Piotr, następca rosyjskiego tronu, nie był czarującym księciem z bajki. Niezręczny, niedojrzały i mający obsesję na punkcie cynowych żołnierzyków, był znacznie bardziej zainteresowany zabawą w wojnę w swoich komnatach niż rządzeniem imperium czy okazywaniem uczuć swojej nowej żonie. Niektóre źródła sugerują nawet, że przez lata odmawiał skonsumowania małżeństwa. Idealizował Fryderyka Wielkiego Pruskiego i nie znosił rosyjskiego dworu, który go adoptował. W przeciwieństwie do niego Katarzyna przyjęła Rosję z zaciętą determinacją. Nauczyła się języka, studiowała jego historię i zapamiętywała prawosławne rytuały. Chciała przynależeć. Piotr chciał uciec. To niedopasowanie było nie tylko emocjonalne, ale i polityczne. Rosyjski dwór był gniazdem żmii, pełnym plotek, paranoi i brutalnych gier o władzę. Cesarzowa Elżbieta wciąż rządziła z absolutną władzą, ale jej zdrowie podupadało. Wszyscy wiedzieli, że zbliża się zmiana i każdy miał swój plan. Katarzyna była nieustannie obserwowana. Jej listy były czytane, przyjaźnie monitorowane, a każdy jej ruch analizowany. Nie mogła ufać swojemu mężowi, matce, która wciąż szeptała jej do ucha w imieniu obcych interesów, ani nawet swojej służbie. W tym świecie sojusze mogły z dnia na dzień zamienić się w oskarżenia. Ale Katarzyna nie była głupia. Nauczyła się grać w dworskie gry, po cichu zdobywając sojuszników w cieniu. Czarowała oficerów wojskowych, zaprzyjaźniała się z uczonymi i zyskała reputację osoby godnej i powściągliwej, co stanowiło ostry kontrast z dziecinnymi napadami złości i otwartą pogardą jej męża dla rosyjskich tradycji. Za zamkniętymi drzwiami Katarzyna zaczęła czytać myślicieli oświecenia, takich jak Voltaire i Montesquieu. Podczas gdy inni widzieli w niej młodą małżonkę, ona budowała wizję nie tylko dla siebie, ale i dla Rosji. Narodu siły, edukacji i rozumu. Był jednak jeden problem. Im dłużej Piotr żył, tym dłużej Katarzyna pozostawała w zawieszeniu. Bezsilna żona człowieka, niezdolnego do rządzenia. Czekała więc, obserwowała i planowała. Wiedziała, że rosyjskiego tronu się nie dziedziczy. Trzeba go będzie zdobyć. W 1762 roku, po niemal dwóch dekadach czekania, obserwowania i cichego manewrowania, Katarzyna dostrzegła swoją szansę i wykorzystała ją z zapierającą dech w piersiach precyzją.
Cesarzowa Elżbieta zmarła, a Piotr, teraz jako Piotr III, został wreszcie carem. Ale jego panowanie zaczęło się rozpadać niemal natychmiast. W ciągu zaledwie kilku krótkich miesięcy Piotr zraził do siebie cerkiew, obraził szlachtę, znieważył armię i obsypywał pochwałami Prusy, odwiecznego wroga Rosji. Odwrócił kluczowe decyzje polityczne, upokorzył duchowieństwo i otwarcie mówił o rozwodzie z Katarzyną, by poślubić swoją kochankę. Dwór już nieufny wobec jego nieprzewidywalnego zachowania stał się zimny. Armia, pełna generałów lojalnych Katarzynie, szemrała w korytarzach. Nawet zwykli Rosjanie, pobożni i patriotyczni, postrzegali Piotra jako obcą marionetkę, która kpiła z ich tradycji. Katarzyna, obserwując to wszystko, wykonała swój ruch. W lipcu tego samego roku, gdy Piotr przebywał w swojej letniej rezydencji, Katarzyna przeprowadziła bezkrwawy zamach stanu. Wspierana przez kluczowych oficerów wojskowych, w tym swojego kochanka Grigorija Orłowa i jego wpływowych braci, przejechała przez Petersburg w pełnych regaliach. Została ogłoszona cesarzową Katarzyną II i zdobyła wierność potężnej gwardii cesarskiej. Piotr, zaskoczony i pozbawiony sojuszników, poddał się. W ciągu kilku dni został aresztowany, a wkrótce potem znaleziono go martwego w tajemniczych okolicznościach. Oficjalnie podano, że zmarł na kolkę hemoroidalną. Nieoficjalnie było to morderstwo. Katarzyna była teraz cesarzową, nie z urodzenia, nie przez małżeństwo, ale dzięki woli, sprytowi i zuchwałości. Było to bezprecedensowe. Urodzona za granicą kobieta, bez prawowitego roszczenia do tronu, przejęła rosyjski tron bez ani jednej bitwy. Ale jej prawdziwe wyzwanie dopiero się zaczynało. Musiała przekształcić ten śmiały chwyt po władzę w trwałe dziedzictwo. Czy Rosja ją zaakceptuje, czy szlachta będzie ją szanować, czy zdoła utrzymać imperium w całości, nie padając ofiarą tego samego losu, co jej mąż. Katarzyna rozumiała, że władza zdobyta przez intrygi może być równie łatwo stracona. Musiała rządzić nie jako intrygantka, ale jako wizjonerka. I tak rozpoczęła się jej transformacja z ostrożnej konspiratorki w reformującą cesarzową, która miała na nowo wyrysować granice, przyjąć oświecenie i zredefiniować, co to znaczy być kobietą u władzy. Gdy Katarzyna zdobyła koronę, mogła spocząć na laurach, ale tego nie zrobiła. Miała na myśli coś większego niż tylko siedzenie na tronie. Chciała przekształcić Rosję i to nie tylko militarnie czy politycznie, ale i intelektualnie. Podczas gdy Piotr uwielbiał Fryderyka Wielkiego i cynowych żołnierzyków, Katarzyna idealizowała Woltera, Diderota i odważnych myślicieli oświecenia.
Wierzyła w rozum, postęp, edukację i rolę monarchy jako sługi ludu, nawet jeśli sama rządziła z absolutną władzą. Katarzyna nie tylko czytała filozofię oświeceniową, ona nią żyła. Korespondowała bezpośrednio z Wolterem przez ponad 15 lat, schlebiając mu, jednocześnie broniąc swojej autokracji. Zaprosiła Diderota na swój dwór, a nawet kupiła całą jego bibliotekę, by wesprzeć go finansowo. Za zamkniętymi drzwiami studiowała teksty prawne, debatowała nad reformami i tworzyła politykę mającą na celu modernizację imperium. Jej wczesne panowanie było wypełnione wysiłkami na rzecz kodyfikacji rosyjskiego prawa. W 1767 roku powołała komisję prawodawczą, ambitny projekt mający na celu napisanie na nowo całego kodeksu prawnego Rosji. Własny nakaz, instrukcja Katarzyny był ukrytym manifestem politycznym, który mówił o równości wobec prawa, niebezpieczeństwach tortur i odpowiedzialności władców za służenie dobru wspólnemu. Dla cesarzowej w XVIII-wiecznej Rosji było to radykalne, ale ideały oświecenia musiały przetrwać rosyjskie realia. Rozległy, feudalny, głęboko konserwatywny kraj, rządzony przez szlachtę, która lubiła, gdy jej chłopi, pańszczyźniani, byli dokładnie tam, gdzie ich miejsce, pod nimi. Katarzyna o tym wiedziała. Choć opowiadała się za reformami, postępowała ostrożnie. Zlikwidowała niektóre formy tortur, rozszerzyła dostęp do świeckiej edukacji, budowała szkoły i biblioteki, ale jednocześnie potwierdziła kontrolę szlachty nad chłopami, aby utrzymać ich lojalność. To była gra Katarzyny na utrzymanie równowagi. Publicznie filozofka na tronie, prywatnie pragmatyczna cesarzowa. Chodziła po linie między ideologią a przetrwaniem, między lśniącymi salonami Paryża a brutalną polityką Moskwy. Jej wizja Rosji była odważna, ale zawsze wykalkulowana. Pod wieloma względami Katarzyna nie próbowała uczynić Rosji europejską. Próbowała uczynić ją nowoczesną na własnych warunkach. A to oznaczało reformy. Owszem, ale żelazną ręką w aksamitnej rękawiczce. Katarzyna nie zadowalała się reformowaniem Rosji od wewnątrz. Chciała ją rozszerzyć na zewnątrz, uczynić z niej imperium godne strachu, podziwu i zazdrości. Tam, gdzie Piotr Wielki otworzył okno na zachód, Katarzyna zamierzała zburzyć mury. Pod jej przywództwem granice Rosji rozciągnęły się szerzej niż kiedykolwiek wcześniej. Prowadziła wojny nie tylko w obronie swojej korony, ale by na nowo ukształtować mapę Europy. Jedną z jej najważniejszych kampanii była wojna przeciwko Imperium Osmańskiemu.
Te wojny, toczone falami w latach 60. i 70. XVIII wieku, nie dotyczyły tylko terytorium, chodziło o wpływy. Katarzyna widziała siebie jako wyzwolicielkę prawosławnych chrześcijan, żyjących pod panowaniem muzułmańskim i jako prawowitą obrończynię Europy Wschodniej. Pod dowództwem generałów takich jak Aleksander Suworow i Grigorij Potiomkin Rosja zdobyła kluczowe regiony, w tym Krym, północne wybrzeże Morza Czarnego i dostęp do portów wolnych od lodu. Coś, czego rosyjscy carowie pragnęli od pokoleń. Te zwycięstwa nie były tylko militarne, były symboliczne. Z każdym podbojem Katarzyna wysyłała wiadomość: Rosja nie jest już odległą, zacofaną kuzynką Europy. Jest siłą kontynentalną. Zwróciła również swoje spojrzenie na Zachód. W serii umów i manewrów dyplomatycznych Katarzyna brała udział w rozbiorach Polski, dzieląc słabnącą Rzeczpospolitą obojga narodów wraz z Austrią i Prusami. Do końca trzeciego rozbioru w 1795 roku Polska została wymazana z mapy, a Rosja zajęła ogromne nowe ziemie i miliony nowych poddanych. Ale Katarzyna nie tylko podbijała armiami, kolonizowała także ideami. Budowano nowe miasta, rozszerzano szlaki handlowe, zapraszano niemieckich osadników do uprawy rosyjskiej ziemi. Imperium stało się mozaiką, od lodowatego Bałtyku po skąpane w słońcu brzegi Morza Czarnego. Przez cały ten czas Katarzyna pozostawała centralną siłą. Czytała raporty, wydawała rozkazy i osobiście nadzorowała kształt swojego rozszerzającego się imperium. Krytycy oskarżali ją o żądzę władzy, a nawet imperializm. Ale dla Katarzyny ekspansja nie była ambicją, była przeznaczeniem. Wielki władca, jak wierzyła, jest mierzony nie tylko ideami, ale i granicami. Nie chciała tylko rządzić Rosją, chciała ją przekształcić w cywilizowane imperium, budzące strach wrogów, szanowane przez rówieśników i lojalne tylko jej. Mimo całej jej błyskotliwości i władzy, Katarzyna Wielka była równie sławna z tego, co działo się za pałacowymi drzwiami. I nie, nie wszystko szeptano w bibliotekach. Prywatne życie Katarzyny stało się jednym z najczęściej omawianych aspektów jej panowania. Miała kochanków, nie jednego czy dwóch, ale starannie dobraną paradę, wielu o dekady młodszych, często przystojnych, a czasem wpływowych politycznie. Nie ukrywała ich. W rzeczywistości często nagradzała ich tytułami, posiadłościami i pensjami, jeśli dobrze się zachowywali. Jeśli nie, byli po cichu oddalani, czasami z uprzejmym dziękuję i awansem.
Wśród najważniejszych z tych kochanków był Grigorij Potiomkin, człowiek równie błyskotliwy co odważny. Ich związek zacierał granice między romansem, polityką a partnerstwem. Niektórzy historycy uważają, że mogli nawet wziąć potajemny ślub. Razem kształtowali kampanie wojskowe, projekty kolonizacyjne i transformację południowej Rosji. Potiomkin nie był tylko kochankiem, pod wieloma względami był jej współrządcą. Mimo to Europa nie mogła zignorować skandalu. Krążyły plotki, satyryczne pamflety przedstawiały ją jako pożądliwą, nienasyconą, a nawet obłąkaną. A po jej śmierci plotki tylko się nasiliły, z których najsłynniejsza to całkowicie fałszywa i groteskowa opowieść o koniu, rozpowszechniana przez jej wrogów, by zszargać jej dziedzictwo. Ale skąd ta obsesja? Proste. Katarzyna była kobietą, która dzierżyła władzę bez przeprosin. A w świecie, w którym od kobiet władczyń oczekiwano, że będą albo świętymi dziewicami, albo tragicznymi postaciami, ona odmawiała odgrywania tej roli. Żyła, kochała i rządziła na własnych warunkach. A to czyniło ją niebezpieczną. Jak na ironię, podczas gdy krytycy przedstawiali ją jako niemoralną, sama Katarzyna miała głęboko filozoficzne podejście do miłości i seksualności. Wierzyła, że przyjemność jest naturalną częścią życia i że osobiste relacje nie muszą zagrażać publicznej odpowiedzialności. Oddzielała emocje od rządzenia, co udało się niewielu męskim władcom. W rzeczywistości jej związki były często strategiczne. Otaczała się mężczyznami lojalnymi, zdolnymi i politycznie użytecznymi, a kiedy przestawali nimi być, pozwalała im odejść, zwykle z uśmiechem i hojną emeryturą. Życie miłosne Katarzyny nie osłabiło jej rządów, było częścią jej strategii, mieszanką namiętności i władzy, która uczyniła ją niezapomnianą, budzącą zazdrość i strach. Mimo całego jej charyzmatu i kontroli, panowanie Katarzyny nie było pozbawione niebezpieczeństw. A w 1773 roku to niebezpieczeństwo przyszło w postaci brodatego kozaka o imieniu Jemielian Pugaczow. Nie był to zwykły buntownik. Pugaczow twierdził, że jest nikim innym jak Piotrem III, zmarłym mężem Katarzyny. Według niego przeżył zamach stanu i teraz powrócił, by odzyskać tron od niemieckiej uzurpatorki. To było absurdalne. Piotr od dawna nie żył, ale dla uciśnionych i wyczerpanych niższych warstw Rosji to twierdzenie nie musiało być prawdziwe. Musiało jedynie dawać nadzieję. Pugaczow obiecywał wyzwolenie, koniec pańszczyzny, niższe podatki i ziemię dla ludu.
Jego słowa rozpaliły ogień w regionie Wołgi, zwłaszcza wśród kozaków, chłopów i staroobrzędowców. W czasach, gdy przepaść między szlachtą a chłopami pańszczyźnianymi brutalnie się pogłębiła, jego obietnice brzmiały jak zbawienie. Powstanie Pugaczowa stało się największym powstaniem chłopskim w historii Rosji. Zdobywano miasta, padały twierdze, mordowano szlachtę. Przez przerażającą chwilę wydawało się, że samo imperium może się rozpaść. Katarzyna była wstrząśnięta. To nie była wojna z obcym mocarstwem, którą mogła wygrać kawalerią i traktatami. To była rewolta od wewnątrz, jej własny lud, powstający przeciwko systemowi, którym rządziła. Ale Katarzyna nie wpadła w panikę. Działała. Wysłała zawodowe siły wojskowe, aby bezwzględnie stłumić rebelię. Siły Pugaczowa zostały pokonane w 1774 roku. Został schwytany, wystawiony na widok publiczny w żelaznej klatce, a ostatecznie ścięty w Moskwie. Publiczne ostrzeżenie dla wszystkich, którzy odważyliby się pójść w jego ślady. Po tych wydarzeniach Katarzyna postawiła na porządek i kontrolę. Jej marzenia o wyzwoleniu chłopów pańszczyźnianych po cichu ucichły. Powstanie pokazało jej granice oświecenia w kraju wciąż spętanym feudalizmem. Teraz mocniej oparła się na szlachcie, która oferowała lojalność w zamian za absolutną kontrolę nad swoimi chłopami. To był punkt zwrotny. Cesarzowa, która kiedyś cytowała Woltera, teraz priorytetowo traktowała stabilność ponad filozofię. Reformy stały się ostrożne, nadzór wzmożono. Bunt, nawet szeptany, miał być zduszony w zarodku. Pugaczow mógł stracić głowę, ale pozostawił po sobie ostrzeżenie, które prześladowało Katarzynę, że władza zbudowana na nierówności może utrzymać się tylko do czasu, aż nadciągnie burza. Gdy Katarzyna Wielka zbliżała się do ostatnich lat swojego życia, rządziła Rosją przez ponad 3 dekady, dłużej niż jakakolwiek kobieta władczyni w historii Rosji. Od momentu przejęcia władzy przeciwstawiała się oczekiwaniom, przekształcała swoje imperium i na nowo definiowała, czym może być kobieta i monarcha. Pod panowaniem Katarzyny Rosja stała się prawdziwą europejską potęgą. Jej terytorium powiększyło się o ponad 200 tysięcy mil kwadratowych, pochłaniając Krym, części Polski i pasma wybrzeża Morza Czarnego. To nie były tylko zwycięstwa militarne. Były to strategiczne zwroty zabezpieczające porty wolne od lodu i przekształcające handel, ale jego dziedzictwo nie było rysowane tylko na mapach. Katarzyna pozostawiła również ślad kulturowy.
Pomogła założyć Muzeum Ermitażu, zgromadziła jedną z największych kolekcji sztuki w Europie i korespondowała z największymi umysłami oświecenia. Jej dwór stał się centrum wyrafinowania, sztuki i ambicji intelektualnych w kraju często postrzeganym przez zachodnich Europejczyków jako zacofany. Katarzyna mocno umieściła Rosję na mapie kulturalnej, zmodernizowała edukację, zakładając szkoły dla dziewcząt i promowała druk książek. Wprowadziła w Rosji szczepienia przeciwko ospie, nawet publicznie przyjmując szczepionkę, akt naukowej odwagi w jej czasach. Jednak jej panowanie było również pełne sprzeczności. Chociaż podziwiała ideały oświecenia, nigdy nie uwolniła chłopów pańszczyźnianych. W rzeczywistości rozszerzyła pańszczyznę w głąb terytoriów Rosji. Jej reformy, choć imponujące, pozostały głównie odgórne, zaprojektowane, by upiększyć imperium, nie przekształcając prawdziwie jego fundamentów. Mimo to rządy Katarzyny przyniosły stabilność i ambicje. Rozumiała, że władzy się nie dziedziczy, jest ona tworzona, zarządzana i nieustannie broniona. Rządziła nie z boskiego nadania, ale siłą woli, politycznym geniuszem i nieustępliwą kalkulacją. Nazywano ją wieloma imionami: uzurpatorką, tyranką, reformatorką, uwodzicielką, ale przede wszystkim była skuteczna. Kiedy zmarła w 1796 roku, Rosja była bogatsza, większa i potężniejsza niż przez wieki. Pozostawiła po sobie zabezpieczony tron, rozszerzone imperium i legendę, która przetrwa wieki. Katarzyna nie tylko panowała, rządziła z intelektem, strategią i bezkompromisowym uściskiem na historii. I czyniąc to, stała się kimś więcej niż cesarzową, stała się mitem. Mimo całej swojej władzy, ekspansji i trwałego dziedzictwa, Katarzyna Wielka w głębi duszy wciąż była kobietą poruszającą się w męskim świecie i przekształcającą go na swoje podobieństwo. Za cesarskimi portretami i dekretami państwowymi kryła się osoba głęboko świadoma, jak niepewna jest jej pozycja. Nie urodziła się Rosjanką, doszła do tronu poprzez zamach stanu. Rządziła imperium, które nie chciało kobiety u władzy. A jednak nie tylko przetrwała, ale i rozkwitła. Katarzyna nigdy nie zadowalała się byciem ozdobą. Czytała nieustannie, pisała bez końca i nigdy nie przestawała się uczyć. Jej codzienny harmonogram był intensywny. Godziny czytania raportów, korespondowania z obcymi mocarstwami, redagowania dokumentów państwowych i zarządzania dworem pełnym rywalizujących frakcji. Nie zadowalała się samym siedzeniem na tronie, ona pracowała na tronie jak mąż stanu urodzony do tej roli.
Była też pod wieloma względami samotna. Otaczała się dworzanami, kochankami i artystami, a jednak w swoich pamiętnikach pisała o tym, jak niewielu ludziom mogła naprawdę ufać. Jej syn, Paweł, któremu nie ufała i trzymała go z dala od spraw państwowych, wyrósł na człowieka, którego obawiała się, że zniweczy cały jej postęp. Jej największe partnerstwo emocjonalne z Grigorijem Potiomkinem przekształciło się w głęboką przyjaźń, ale jego śmierć w 1791 roku pozostawiła ranę, która nigdy się do końca nie zagoiła. Katarzyna starannie kreowała swój wizerunek. Rozumiała siłę narracji i posługiwała się nią lepiej niż większość monarchów jej epoki. Pozowała na matkę Rosji, oświeconą monarchinię, cesarzową wojowniczkę i miłośniczkę sztuki. Ale pod tymi rolami kryła się kobieta, która przetrwała odrzucenie, zdradę, skandal i bunt i szła naprzód. Kiedy zmarła w 1796 roku, pozostawiła po sobie przekształcone imperium, ale także pytania. Czy mogła zrobić więcej, by zakończyć pańszczyznę? Czy jej oświeceniowe ideały zostały skompromitowane przez politykę? Czy była bardziej reformatorką czy władczynią? Historia pamięta ją pod przydomkiem, którego sama sobie nigdy nie nadała – Wielka. Nie dlatego, że była bez skazy, miła czy sprawiedliwa. Dlatego, że przejęła władzę i dzierżyła ją na własnych warunkach, w czasach i miejscu, gdzie kobiety nie powinny mieć żadnej władzy. Nie tylko nosiła koronę, napisała na nowo, co to znaczy na nią zasługiwać.